I gra frazeologiczna, gra semantyczna. I o tym, o tym warto pamiętać także wtedy, kiedy, kiedy mówimy o, o kwestii, o kwestii żydowskiej. Kwestia żydowska, proszę Państwa, w drugiej połowie wieku dziewiętnastego pojawia się w kilku odsłonach. To wtedy z jednej strony krzepnie taki dyskurs asymilacyjny i tutaj mamy, proszę Państwa, wszystkich naj, najbardziej znanych twórców, twórców pozytywistycznych, Aleksandra Świętochowskiego, właśnie nasze pisarki Elizę Orzeszkową, Marię Konopnicką, Bolesława Prusa, ale też krzepnie, trzeba to sobie uczciwie i wyraźnie powiedzieć, dyskurs antysemicki. Pojawia się, pojawiają się bardzo zjadliwe teksty o profilu wyraźnie antysemickim w roli Jana Jeleńskiego, takim czasopiśmie, które, które no bardzo konsekwentnie, bardzo konsekwentnie próbuje kulturę żydowską dyskredytować i ośmieszać, co, co ważne. Pojawiają się też pisma, pisma z, pisma tego typu jak, jak na przykład Izraelita, czyli takie czasopisma, które promują, promują, prowadzone są przez twórców żydowskich, publicystów żydowskich i promują tą ideę emancypacji. Czym była idea emancypacji i asymilacji Żydów polskich? To jest oczywiście taki projekt kulturowy, projekt cywilizacyjny, który w drugiej połowie wieku dziewiętnastego, proszę Państwa, spotyka się z tymi wszystkimi projektami cywilizacyjnymi i antropologicznymi polskich pozytywistów. Czyli pozytywiści mówią tak, jesteśmy społeczeństwem, które nie ma państwa. W związku z tym musimy jakoś budować swoją siłę. Jak ją zbudować? No, myśląc o społeczeństwie organicznie, jako o pewnej całości, na którą składają się poszczególne części. Te części nie mogą się od siebie różnić, bo wtedy to osłabia całość. W związku z tym trzeba Innych, te inne kultury, mówimy tutaj i myślimy teraz o kulturze żydowskiej, zasymilować, podporządkować sobie, ujednolicić. Ten projekt asymilacyjny, proszę Państwa, ma swoje ciemne i jasne strony. Myślenie pozytywistów, teraz tak to ujmują badacze, jest takie trochę, powiedzielibyśmy, paternalistyczne, prawda? To znaczy pozytywiści tak patrzą na kulturę żydowską jako, pewne, jako na pewne zjawisko, które należy włączyć w nurt społeczeństwa polskiego. Należy je zunifikować, czyli pozbawić różnic. Niektóre środowiska żydowskie, właśnie te, te sprzyjające asymilacji, też się, też się do tego ustosunkowują pozytywnie, no ale są oczywiście też tacy, którzy, którzy uważają, że to tę kulturę po prostu zniszczy. A jak patrzą na, na te kwestie pisarki pozytywistyczne, jak patrzą kobiety? No, wydaje się, że mm, przede wszystkim y, rozrzedzają nieco tę y, dyskursywność tego problemu i czynią z kwestii żydowskiej problem y, antropologiczny. Y, jak to wygląda w praktyce? Jak to wygląda w ich tekstach? Y, I tutaj chciałabym powiedzieć Państwu o y, kilku tekstach, y, i tych bardzo znanych, i tych mniej znanych, po to, żeby pokazać, że ten problem rzeczywiście jest takim, taką osnową myślenia w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Jest jednym z najważniejszych, z najważniejszych problemów ob-, obok takiego problemu jak na przykład emancypacja kobiet. Ta, to są takie um, dwie kwestie, które, y, które y, no, są, y, są tym przeklętym problemem w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Myślę, że czytany przez wszystkich i pamiętany obrazek, nowela Marii Konopnickiej Mendel Gdański. Właściwie czytany chyba przez moje pokolenie na pewno na poziomie szkoły, szkoły podstawowej i włączony właśnie w takie myślenie o pozytywizmie i o Marii Konopnickiej jako, jako, jako pewnym problemie społecznym.
Ale moje pytanie jest właśnie takie, czy tylko, czy tylko kiedy o kwestii żydowskiej piszą kobiety, czy to jest tylko kwestia żydowska, kwestia społeczna, kwestia cywilizacyjna, czy właśnie ten, to coś, co wnosi pisarstwo kobiece, bardzo ten horyzont otwiera jakby kwestię żydowską na horyzont uniwersalny, uruchamia to myślenie antropologiczne. Pamiętacie Państwo, że bohaterem, bohaterem opowiadania Marii Konopnickiej jest stary Żyd mieszkający w Warszawie. Nowela ta powstaje na początku lat dziewięćdziesiątych, czyli po bardzo trudnych dla pozytywistów doświadczeniach tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy w grudniu w Warszawie ma miejsce pogrom żydowski. I to jest, proszę Państwa, dla tego scalającego, organicznego, organicystycznego myślenia pozytywistów, to jest po prostu klęska. Bo oni wtedy uświadamiają sobie, że drzemią w społeczeństwie takie siły, których nie da się włączyć w to ich myślenie, których nie da się oswoić, których nie da się okiełznać. Że zdają sobie wtedy sprawę z tego, że drzemią w człowieku takie napięcia, emocje, kompleksy, które, których nie da się też okiełznać, których nie da się... Mechanizmy społeczne, które powodują, że dochodzi do pogromu, że ci ludzie, którzy wcześniej byli zaprzyjaźnionymi z Mendlem sąsiadami, nagle zaczynają traktować go pogardliwie. Nagle jakby z, z, zaczynają wykazywać pewną wyrozumiałość dla nienawiści, która zaczyna krążyć, krążyć po mieście i skierowana jest przeciwko jej tego miasta żydowskim, żydowskim mieszkańcom. Nowela ta jest, proszę Państwa, nie waham się tego powiedzieć, arcydzielna. Orzeszkowa okazuje się, okazuje się pisarką taką niezwykle wnikliwą. Ja mówię, że jako poetka Konopnic-, przepraszam, Konopnicka, że jako poetka Konopnicka jest poetką niepokoju, i szyderstwa, wbrew tej, temu stereotypowi, który się próbuje, próbuje przypisać jej twórczości. Natomiast jako nowelistka jest taką twórczą osobowością demaskatorską.
A teraz poproszę panią doktor Grażynę Dawidowicz, aby zaprezentowała swój referat pod tytułem Nauczanie o Holokauście jako wyzwanie edukacyjne w kontekście historii suwalskich Żydów. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, pozwolę sobie rozpocząć to wystąpienie od bardzo krótkiej, prywatnej refleksji. Urodziłam się i wychowałam, wykształciłam w mieście, którego pięćdziesiąt procent przed wojną mieszkańców stanowili Żydzi. Od siedemnastego wieku tworzyli oni dziedzictwo, współtworzyli dziedzictwo kulturowe, polityczne, prowadzili teatry, mieli synagogi, szkoły, drukarnie, prasę. Moglibyśmy tutaj wymieniać, na czym to dziedzictwo polega. Ale ten świat, proszę Państwa, przestał istnieć wraz z zagładą, z eksterminacją sześciu milionów Żydów w czasie drugiej wojny światowej, a jedynym powodem ich zabicia, jak Państwo doskonale wiedzą, jest fakt, iż urodzili się Żydami. Nikt jednak w czasie mojej wieloletniej edukacji w Białymstoku nie uczył mnie o wielokulturowym charakterze Białegostoku, ani o tragicznych losach zagłady społeczności. Zupełny przypadek zadecydował, że tę problematykę poznałam, e, czytając książkę Samuela Pisara Z krwi i nadziei. E, I ta książka otworzyła moją perspektywę patrzenia na korzenie, na miejsce, z którego pochodzę i zainspirowała mnie do dalszych poszukiwań, a także do tego, by właśnie nauczanie o Holokauście traktować jako wyzwanie edukacyjne, ponieważ, proszę Państwa, widzę ogromną potrzebę, żeby tę pamięć kultywować i cieszę się, że takie konferencje się odbywają i że tak wielu z Państwa jest zainteresowanych dziedzictwem, wielokulturowością, bo to oczywiście pokazuje, jak ogromna zmiana zaistniała w świadomości społecznej. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że transformacja po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym w oświacie jest znacząca. Za czasów komunizmu nie mówiono o, o Żydach i o wielu innych zagadnieniach z racji politycznych uwarunkowań. Ale proszę Państwa, niestety jako dydaktyk z przykrością muszę stwierdzić, że problem nadal... Słucham?
Tak, problemy <laughs> są specjalnością ludzi. <laughs> Także musimy się z nimi mierzyć, proszę Państwa. Więc nadal obserwuję bardzo poważne braki wykazujące, że, że to nauczanie jednak nie przebiega w sposób właściwy. I dlatego zawsze na początku zajęć takiego cyklu tematycznego, który robię, kieruję do moich uczniów, maturzystów ankietę. Kieruję ją dlatego, że obserwując programy nauczania, wiem, że już o zagładzie Żydów powinni wiedzieć, znać ten problem. Natomiast jakie ja bardzo proste pytania kieruję do nich. Wyjaśnij termin Holokaust. Uczniowie rozumieją go najczęściej jako ofiarę drugiej wojny światowej. Niektórzy utożsamiają z Żydami to zjawisko, natomiast o zagładzie Romów czy Sinti oczywiście uczniowie nie wiedzą. Ilu mieszkańców liczył przedwojenny Białystok? Też uczniowie podają najczęściej dane dwieście tysięcy trzysta i tak się zastanawiałam, czy żeby taką ankietę skierować tutaj do Państwa uczniów szkół średnich, to jakimi danymi mogliby operować, jak dalece w ich świadomości jest zakorzeniony właśnie wielokulturowy charakter również Suwałk. Pytam też swoich uczniów o takie zagadnienia, ile Żydów mieszkało w przedwojennym Białymstoku. Oczywiście to jest także odpowiedź, pytanie bez odpowiedzi. Czy w Białymstoku było getto? osiemdziesiąt procent uczniów nie wie, że było getto. Gdzie mieściło się getto? W tym roku robiłam już tę ankietę, więc jeden uczeń mi wskazał tylko jedną ulicę, więc absolutnie przestrzeń jest jakby niepoznana. Kim był Icchak Malmet? Ulica bardzo ważna w Białymstoku. Nikt z młodych ludzi nie znał jego historii. Oczywiście z wielkim zaciekawieniem wysłuchali jej. Jakie młodzież zna książki podejmujące problematykę Holokaustu? No to oczywiście książek nie znają, ale niektórzy oglądali film Chłopiec w pasiastej piżamie, to najczęściej się pojawia w ich odpowiedziach. No i oczywiście może z dwie osoby wskazały pianistę. Także, proszę Państwa, zastanawiające się, zastanawiającym jest fakt, że nikt z uczniów nie udzielił poprawnej odpowiedzi, przynajmniej na połowę tak prostych pytań. Pytań, które po tylu latach edukacji, bo to jest młodzież, która ma już osiemnaście dziewiętnaście lat, gdzieś ta edukacja umknęła, proszę Państwa.
Dlatego tematem mego wystąpienia będzie, proszę Państwa, wskazanie problemów w nauczaniu o Holokauście oraz przyjrzenie się możliwościom, jakie ten temat daje w edukacji licealnej, oczywiście na lekcjach języka polskiego. W swoim też wystąpieniu chciałabym przywołać możliwości wskrzeszenia pamięci o Żydach suwalskich i przeglądałam te możliwości i przyznam szczerze, że jestem bardzo zachęcona i pozytywne, pozytywnie należy patrzeć w przyszłość, bo takich inicjatyw u Państwa jest bardzo wiele. Więc, proszę Państwa, zasadniczym zagadnieniem są bariery. Dlaczego właśnie? Dlaczego młodzież nie wie? Jakie czynniki się składają na tę nieświadomość, niewiedzę? Kto, czy w ogóle możemy tutaj w jakiś sposób wskazać od osoby odpowiedzialne? No tutaj wiadomo, że takich prób nie będziemy czynić, ale taką refleksję o tym, jakie problemy występują, chciałabym poczynić. Więc, proszę Państwa, nauczanie o Holokauście ma bardzo ograniczony zakres w podstawie programowej i taką najbardziej chyba bolesną chciałabym uznać jednak trudne relacje polsko-żydowskie, proszę Państwa. Skomplikowana historia, tysiąc lat historii pod wspólnym niebem. Są skutki przynosiły i pozytywne, i negatywne, proszę Państwa. I niestety czasami to się bardzo ujawnia, kiedy zaczynamy rozmawiać o problematyce zagłady, o problematyce Żydów. Ujawniają się często tendencje różne antysemickie, proszę Państwa, napięcia. I to jest bardzo trudne dla nauczyciela i dlatego sądzę, wielu nauczycieli nie podejmuje tego tematu, dlatego żeby nie było nieprzyjemnie. Też napisałam scenariusz na podstawie wspomnień z białostockiego getta Sary Lomberg-Przytyk, kolumny Samsona. Nadaliśmy temu tytuł Raport z zaświatów. Wzięło udział osiemnastu uczniów i myśmy zrobili taki pełnowymiarowy spektakl o białostockim getcie, którego akcja przepływa. Cały ten proces eksterminacji dokonuje się w jednym pokoju, w jednym mieszkaniu przy ulicy Jurowieckiej dwadzieścia cztery. I tam, proszę Państwa, przychodzą różni znajomi i właśnie w czasie W czasie tych spotkań rozmawiają o kwestiach właśnie życia i śmierci, o sytuacji Żydów w czasie drugiej wojny światowej. I co jest, wydaje mi się, takim środkiem docierającym do młodzieży, to to, że właśnie zrobiliśmy gettową szkołę, ponieważ autorka tych wspomnień prowadziła dla kilku chłopców sąsiedztwa nauczanie. Ono się odbywało codziennie od godziny dziewiątej do dwunastej. I tam do swojej śmierci był rabinem głównym Białegostoku i też budował syjonizm, proszę Państwa, bo ci ludzie, którzy zostali zamordowani, oni wierzyli, wierzyli głęboko w to, że kiedyś trafią do, do tej ziemi sobie przeznaczonej i jeździli tam nawet i y, mieli ogromne nadzieje, które się oczywiście nie spełniły. Także, proszę Państwa, jest to wielkie wyzwanie, y, wielk, wielkie pole do pracy y, nad edukacją młodych ludzi.
Proszę Państwa, to był orkiestr z Uniwersytetu Trzeciego Wieku pod kierunkiem pani Marii Laury. Dziękujemy pięknie. Pięknie dziękujemy.